Czy wiedzieliście, że w Szwecji również istnieje Urząd Pracy? Co do tego, czy jest on lepszy niż ten w Polsce, zdania są mocno podzielone, ale nie o tym dzisiaj. Otóż na początku tego roku Szwedzki Urząd Pracy opublikował listę zawodów, w których będzie największa konkurencja i najmniejsza konkurencja z punktu widzenia pracobiorcy. Dziś chciałbym Wam opowiedzieć o tych zawodach, w których lepiej szczęścia nie szukać w ciągu najbliższych 5 lat w Szwecji. Zacznijmy jednak najpierw od pracy. Jak jest praca po szwedzku? Są na to dwa słowa i mogę Wam je polecić w zależności od tego, jaki język obcy znacie. Jeśli znacie angielski, to myślę, że szybko zapamiętacie, że praca po szwedzku to jest ett jobb. Natomiast jeśli uczycie się języka niemieckiego, to może łatwiej Wam będzie zapamiętać to, że praca po szwedzku to ett arbete. I nawet takie same słowo ma w swojej nazwie Urząd Pracy, który się nazywa Arbetsförmedlingen. Arbetsförmedlingen opublikował na początku 2019 roku artykuł o tytule Lista med de hetaste yrkena 2024, czyli lista najgorętszych zawodów w roku 2024. W Szwecji temat integracji i imigracji jest szeroko dyskutowany i jednym z aspektów tego tematu jest praca. I debatuje się na temat tego, jak sprawić, aby ułatwić ludziom dostęp do tak zwanych łatwych prac, czy też prac, do których nie wymaga się wieloletniego wykształcenia i doświadczenia i które każdy może podjąć bardzo szybko po przyjeździe do Szwecji. Zatem mamy trochę taki podział zawodów na te, które wymagają wyższego wykształcenia i te, które nie wymagają wykształcenia. A jak to jest z tymi zawodami, które nie wymagają wykształcenia? Czy jeżeli na przykład nie znacie języka, albo się go dopiero uczycie, albo wasze kwalifikacje totalnie nie odpowiadają szwedzkim realiom, albo po prostu nie macie wykształcenia, a chcielibyście podjąć już pracę, to prawdopodobnie tych zawodów raczej powinniście unikać. No i pierwszym z nich to jest chyba najlżejszy typ pracy fizycznej, czyli reklamutdelare. Czyli to jest osoba, która roznosi reklamy, ulotki, zostawia też gazety na przykład w mieszkaniach, w sensie w skrytkach pocztowych, nie że komuś wchodzi się do mieszkania, bo to już jest inny zawód. W dodatku, jeśli myślimy o tym, żeby na przykład pójść do galerii handlowej i tam zostawić swoje CV, to tak naprawdę język szwedzki może być najmniejszym naszym kłopotem w poszukiwaniu tam pracy, ponieważ okazuje się, że w zasadzie wszystkie zawody, które możemy tam znaleźć, to są te zawody, w których będzie bardzo wysoka konkurencja, ponieważ bardzo dużo osób będzie właśnie chciało pracować w takich zawodach. Jakie to są? A na przykład en butikssäljare, Czyli sprzedawca w jakimś salonie, w butiku, w sklepie, w takiej galerii handlowej. Na przykład mamy jakąś sieć operatora telefonii komórkowej i tam pracują osoby, które zajmują się sprzedażą ofert, przedłużaniem abonamentów, odpowiadaniem na różne pytania. No to właśnie to jest też tego typu zawód. A skoro już mówimy o sprzedaży, o sklepach, no to oczywiście cały personel związany z pracą i siedzeniem na kasie, po prostu skanowanie produktów i tego typu rzeczy, czyli en kassapersonal. No i oczywiście, jak to każda galeria handlowa, musi mieć swój obszar gastronomiczny, gdzie można przegryźć hamburgera, zjeść fast foody, ale też na przykład napić się kawy czy herbaty w kawiarni czy herbaciarni. Kolejny zawód to w sumie jedyny dzisiaj, który ma rodzaj ett, a nie en, a mianowicie ett cafébiträde, które możemy w tym kontekście przetłumaczyć po prostu jako barista albo osoba, która pracuje w kawiarni. No i tam taki barista to też jest zawód, w którym będzie trudno znaleźć pracę. Po prostu za dużo jest osób, które chciałyby pracować jako taki barista, czyli jako cafébiträde. Zawodów, których raczej należy unikać, jeśli by się chciało znaleźć szybko pracę w Szwecji w ciągu najbliższych 5 lat, to en banktjänsteman, czyli urzędnik bankowy. Oczywiście słówko bank jest bardzo, bardzo oczywiste, natomiast to drugo, en tjänsteman, to jest właśnie urzędnik. I taki en tjänsteman to może być jakikolwiek urzędnik, nawet w zwykłym urzędzie pracy na przykład, nomen omen, czy w urzędzie skarbowym. Kolejny zawód to en fastighetsmäklare. Mäklare, czyli makler, ale makler może być różny. Makler może być giełdowy, makler może być związany ze sprzedażą mieszkań i domów. I właśnie tutaj fastighetsmäklare to słowo, które budujemy ze słowa mäklar i en fastighet, czyli nieruchomość. Również en fotograf nie jest najlepszym wyborem na swoją przyszłość zawodową, tak samo jak en PR specialist, albo też en musiker. I tutaj mała uwaga, zauważcie, że musiker w liczbie mnogiej to też musiker. Ok, to były zawody, w których będzie największa konkurencja za 5 lat w Szwecji. A jakie zawody najlepiej wybrać, żeby szybko znaleźć pracę? O tym dowiecie się w kolejnym odcinku, więc żeby nie zapomnieć jego premiery i dostać przypomnienie, zasubskrybujcie. Hej do!